Dziękuję Państwu. Szanowni Państwo, rzeczywiście jest ostatni dzień rozliczeń podatkowych, tych pitowskich. No i dzisiaj każdy może sobie obliczyć, o ile został oszukany przez Donalda Tuska, bo miało być sześćdziesiąt tysięcy złotych wolne od podatku. Czyli jeżeli ktoś zarabia sześćdziesiąt tysięcy złotych, to jest blisko tak zwanej mediany w tej chwili. No to wtedy traci na tym pięć tysięcy czterysta złotych. No jeżeli na przykład zarabia tylko czterdzieści tysięcy złotych rocznie, ja oczywiście mówię przez cały czas w wymiarze rocznym, no to wtedy traci tysiąc osiemset złotych i to tak proporcjonalnie podatek wynosi osiemnaście procent. Można obliczyć. Wybory parlamentarne, ten najważniejszy akt demokracji, no nie mogą opierać się na oszustwach, bo to w ogóle oznacza, że przestają mieć sens. Są tylko wyścigiem manipulatorów. No i to dzisiaj jest takie bardzo jasno pokazane. Każdy może, powtarzam sobie, to obliczyć. Dla jednych ta suma jest poważna, dla innych, tych zamożniejszych, może mniej, ale mimo wszystko jest to suma taka, którą no, miło poczuć w portfelu. Ja mówię o tych pięciu tysiącach czterystu złotych. To jest, można powiedzieć, niewykonane zobowiązanie, ale co więcej, no przecież Tusk mimo wszystko nie jest człowiekiem, bo różnie go można oceniać, no, który nie zdawał sobie sprawy z tego, że to jest zapowiedź niemożliwa do wykonania w tym okresie, kiedy to było i w związku z, składane, i w związku z tym po prostu świadomie oszukiwał. No ale takie oszustwa powinny być rozliczane. Tym bardziej, że ja jestem przekonany, że gdybyśmy my rządzili, to może nie tak szybko, ale to byłoby możliwe do przeprowadzenia. I dlatego postanowiliśmy podjąć akcję obywatelską. Myśmy złożyli już odpowiedni projekt w parlamencie. On oczywiście nie został podjęty, nie jest rozważany, nie funkcjonuje w procedurze parlamentarnej. Jest w zamrażarce, no w tej zamrażarce, której miało nie być. Ale teraz chcemy, powtarzam, podjąć w tej sprawie inicjatywę obywatelską. Ona jest potrzebna także i dlatego, że ten proces, który jest złamaniem kolejnego przyrzeczenia, to znaczy nic, co zostało dane, nie zostanie zebrane, posuwa się do przodu. Otóż y, mamy dzisiaj do czynienia z wycofaniem tarcz, z przygotowaniem do ostatecznego wycofania tarcz.
które osłaniały zarówno indywidualne gospodarstwa domowe, jak i zakłady pracy przed skutkami podwyżek cen energii. Jeżeli chodzi o tą energię czerpaną z gazu, to z dwustu złotych i siedemnastu groszy za jedną megatogodzinę mamy w tej chwili dwieście dziewięćdziesiąt złotych i dziewięćdziesiąt siedem groszy. Jeżeli chodzi o energię elektryczną, to mamy z czterystu złotych do pięciuset dwunastu, a dla firm, instytucji, może określenie firma nie była tutaj, nie było tutaj najwłaściwsze, podniesienie już nawet nie z czterystu do pięciuset dwunastu, tylko do sześciuset dziewięćdziesięciu trzech. To są poważne sumy i to się przełoży na ceny także innych towarów. Czyli ta zapowiedź, że będziemy żyli w lepszej Polsce, przyjaźniejszej, no i można powiedzieć przede wszystkim lepszej w sensie ekonomicznym dla Polaków, no to kolejne kłamstwo. Te przedsięwzięcia, które w tej chwili są prowadzone, w oczywisty sposób prowadzą w drugą stronę, a to z całą pewnością nie jest koniec, to początek. No i jeszcze muszę dodać jedną sprawę ogromnie ważną, ogromnie ważną dla naszej przyszłości. No w praktyce zapadła decyzja o tym, że nie będzie budowane C P K. A to jest kwestia z jednej strony naszego rozwoju gospodarczego na dłuższą metę, z drugiej strony i jakby w ramach właśnie tego rozumowania ten pomysł już kilkanaście lat temu został wprowadzony do naszego programu deprowincjonalizacji Polski. To znaczy Polska nie może być krajem peryferyjnym, prowincjonalnym. My musimy zdecydowanie się temu przeciwstawić. Nie mamy wielkiego lotniska i powinniśmy mieć oczywiście na miarę naszego kraju wielkie lotnisko, bo to, co było planowane, to C P K jest przez nas w dalszym ciągu planowane, to jest dziesiąte, dwunaste lotnisko w Europie. Więc żaden olbrzym to jest bajeczka, żadna gigantomania, to jest po prostu chęć uczynienia z Polski normalnego kraju europejskiego. Ale ma to znaczenie nie tylko gospodarcze, ale także znaczenie w sferze militarnej, bo ten port z czterokilometrowymi pasami startowymi może służyć także do lądowania ciężkich samolotów transportowych o przeznaczeniu wojskowym, transportu wojskowego, a także, jeśli by dochodziło nawet do takiej sytuacji, ciężkich samolotów bojowych. I To, że tego nie będzie, a ma być rozbudowywane lotnisko Okęcie, przy tym możliwości tej rozbudowy to jest co najwyżej trzydzieści pięć milionów pasażerów, a więc takie no, skromne lotnisko. No to jest najlepszy dowód, że ta operacja, której źródeł trzeba poszukiwać w Berlinie i sądzę, że się tam je znajdzie, jest prowadzona. Więc z całą pewnością można powiedzieć tak. Mało, że oszukiwano bezczelnie w wyborach, manipulowano, niszczono w ten sposób demokrację, to jeszcze do tego próbuje się i realizuje się niestety program degradacyjny w stosunku do Polski. Ten minimalizm narodowy, mikromania narodowa, która funkcjonowała tu przez wiele lat, została przez nas odrzucona i realizowaliśmy ten plan bycia po prostu normalnym, silnym europejskim państwem, państwem, które ma szansę dogonić średnią europejską i to w niedługim czasie, dogonić takie kraje jak Anglia i Francja. Tam no, nawet można było słychać głosy pewnego zdziwienia, no może nawet oburzenia z tego powodu, choćby przywódca Labour Party na ten temat w Anglii mówił. No, Anglia co prawda nie jest w Unii Europejskiej, ale jej dochód na głowę jest w tej chwili mniej więcej na poziomie przeciętnej Unii Europejskiej. No i gonić te kraje bogatsze, takie jak Finlandia, no, za Finlandią czy przed Finlandią są Niemcy, no a później są już te zupełnie najbogatsze. Ja nie mówię o tych, gdzie ten dochód narodowy i co za tym idzie także P K B jest po prostu w dużej mierze fikcyjny, jak Irlandia czy Luksemburg, ale takie kraje jak Austria, Szwecja, e, Holandia, czy wreszcie najbogatsza w tej chwili w Europie spośród państw poważnych Dania. To był nasz plan i to był plan, który przynajmniej dla średniego, nie mówiąc już o młodym pokoleniu, był planem na ich życie. Na ich życie, na ich poziom życia, na to dobre życie Polaków. No ten plan jest w tej chwili zdecydowanie odrzucany. To bardzo smutna wiadomość. Te wybory, które w tej chwili są przed nami, chociaż są, to są wybory europejskie, będą także właśnie w tej sprawie. Czy tak, czy mikromania, czy normalny, silny kraj europejski, czy to przekleństwo historyczne, które nad nami ciąży od tak długo, ma być ostatecznie, od długiego czasu ma być ostatecznie odrzucone, czy też nie. Dziękuję Państwu.
Bardzo Państwu dziękuję.
Dziękuję.
Proszę Państwa, dzisiejsze spotkanie miało charakter oświadczenia i mówiliśmy o tym od początku. Bardzo dziękujemy.